Nazywam się Henryk Michniewicz. W Zakładach Mechanicznych Ursus zatrudniony zostałem z dniem piętnastego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Pierwsze dwa lata pracowałem w magazynie centralnym. Byłem magazynierem odlewów i odkuwek. Te odlewy odkuwek były magazynowane na powietrzu mniej więcej między obecnie budynkiem sto pięćdziesiąt sześć a sześćdziesiąt siedem. Była bocznica kolejowa, tam wagony były rozładowywane, no i na tym placu żeśmy składowali. Po dwóch latach przeszedłem do pracy w pionie inwestycyjnym. W pionie inwestycyjnym pracowałem w dziale przygotowania, e, przygotowania inwestycji. E, pracowałem tam przez osiem lat. E, odchodząc, zajmowałem stanowisko kierownika sekcji planowania i sprawozdawczości. Wszystkie obiekty licencyjne, obiekty socjalne, które były budowane, przechodziły przez tą komórkę również w sensie finansowym. Trzeba było to zaplanować, później rozliczać i tak dalej. Po zakończeniu pracy w pionie inwestycyjnym przeszedłem do Rady Zakładowej Przedsiębiorstwa, gdzie byłem skarbnikiem przez dwa lata. Po dwóch latach, to było w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, przeszedłem do pracy w dziale inwe-, w dziale socjalnym. W tym dziale byłem kierownikiem. Po-, poprzedni kierownik, pan Okrasa, przeszedł do pracy w centralnych, w Centralnej Radzie Związków Zawodowych. No, w dziale socjalnym to pracy nie brakowało, naprawdę było dużo. Z tym, że był to taki okres, kiedy fabryka się rozrastała, produkcja była coraz większa.
Czyli to już były lata siedemdziesiąte.
siedemdziesiąty czwarty rok. Tak, produkcja coraz większa, potrzeby mieszkaniowe były. Najpierw były budowane budynki mieszkalne na tak zwanym Starym Ursusie, a później rozpoczęto budowę na osiedlu Niedźwiadek. Osiedle Niedźwiadek w, pier-, w pierwszych latach No nie cieszyło się, nie cieszyło się wśród załogi takim dużym zainteresowaniem, no ale z biegiem czasu z tej pustyni, jak nazywano, no stawało się miasto. A jak stawało się miasto, to rosły potrzeby, prawda, socjalne. No, w, w dziale socjalnym to zajmowałem się od małego, to znaczy żłobkami, przedszkolami, koloniami, wczasami, rekreacją i sportem. Jako młody człowiek byłem bardzo zaangażowany w działalność sportową. To znaczy nie tylko wspierałem sport, ale i sam uczestniczyłem. Byłem siatkarzem, to znaczy grałem w siatkówkę w klubie sportowym w R K S-ie. W R K S-ie również pełniłem chyba dwie funkcje w zarządzie, gdzie byłem skarbnikiem. Wszystkie wzloty i upadki przeżywałem. No wtedy, kiedy zaczynałem pracę, to trochę inaczej to wszystko wyglądało. To znaczy nie było tych obiektów, które obecnie są. Portiernia była tutaj w pobliżu, ale nie w tym miejscu, gdzie aktualnie. Dyrekcja mieściła się w budynku sześćdziesiąt siedem, a Rada Zakładowa w budynku dziesięć, a w budynku dziesięć również dział socjalny, z tym, że jak przychodziłem do działu socjalnego, to był zlokalizowany na piętrze, wysoko, niewygodnie. No, decyzją kierownictwa administracyjnego, społecznego, te nasze pomieszczenia zostały przeniesione na parter i wtedy się bardzo poprawiło dla wszystkich. No i teraz przechodząc może już tak konkretnie do, do działalności, to może, może tylko powiem jeszcze tak na wstępie, że od siedemdziesiątego czwartego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku nieustannie pracowałem w dziedzinie socjalnej. Byłem kierownikiem działu socjalnego, byłem kierownikiem Zakładu Usług Socjalnych, bo to były różne zmiany. Byłem specjalistą do spraw socjalnych. Byłem również przez okres czterech lat szefem służby socjalnej. Później były duże zmiany organizacyjne. Byłem później kierownikiem działu soc-, działu technicznego, później kierownikiem marketingu i zaopatrzenia.
No i tak jak powiedziałem, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku dotrwałem do emerytury, dostałem emeryturę, odszedłem na jeden dzień, a później byłem jeszcze zatrudniony w spółce na okres trochę więcej jak pół roku. No i zakład zaczął tak powoli, może nie podupadać, ale powoli się kurczyć i w związku z tym wszyscy, którzy byli zatrudnieni na pół etatu, ja też byłem na pół etatu, otrzymaliśmy zawiadomienie, że musimy opuścić i opuściliśmy zakład. No i od tej pory minęło nie mniej, nie więcej, tylko już prawie dwadzieścia pięć lat. W związku z tym pewnych rzeczy już nie pamiętam, ale muszę powiedzieć, że dużo przeżyłem i dobrych, i złych chwil, bo wiadomą rzeczą, że mało osób przychodziło, które mówiły, że bardzo dobrze było tam na wczasach, czy na koloniach, czy, czy nad morzem, czy w górach, a więcej przychodziło takich, którym się coś nie podobało. A to jedzenie nie było takie, a to spanie nie było takie, a to tam inne rzeczy nie pasowały. No w tym okresie, kiedy pracowałem w tej służbie socjalnej, muszę przyznać tak obiektywnie, że zarówno ze strony kierownictwa fabryki, to znaczy administracyjnego, społecznego czy politycznego, klimat był taki pozytywny, prawda? No wszyscy dążyli do tego, żeby pracownicy jak najwięcej skorzystali z tych dóbr socjalnych, no ale to też w życiu to różnie to się układało. No i teraz tak przechodząc może do poszczególnej działalności. Teraz jeżeli chodzi o kolonie.
Mhm.
No to kolonie to tak, najpierw to e, dzieci jeździły do Popowa, ale w Popowie z kolei nie było takich warunków. Podczas mojej pracy decyzją kierownictwa właśnie fabryki postanowiono wybudować kolonię z prawdziwego zdarzenia w Popowie. I w Popowie wybudowano dwa pawilony, kuchnię i stołówkę i zaczęto powoli modernizować stary budynek kolonijny. No, zapotrzebowanie było bardzo duże, tym bardziej, że to blisko Ursusa, więc rodzice też chcieli, żeby tutaj jak najwięcej dzieci jeździło, z tym, że tutaj były kierowane dzieci, to znaczy roczniki młodsze, młodsze dzieci.
Ta kolonia cieszyła się bardzo dobrym powodzeniem, ale z mojego punktu widzenia to uważam, że to kolonia była prowadzona na bardzo wysokim poziomie. Ta kolonia zajęła nawet pierwsze miejsce w kraju.
A pamięta pan, w którym roku mniej więcej takie nagrody przyznano?
W kraju. To znaczy, no to trudno mi w tej chwili, ja nie chciałbym, prawda, kogoś w błąd wprowadzać, ale, ale no gdzieś tam mam w zapiskach, w zapiskach dyplomy były i tak dalej, tam to wszystko tutaj, prawda, było w dziale socjalnym było, z tym, że jeżeli chodzi o przydział miejsc, bo też tutaj różne dyskusje były, to przy, przydziału miejsc w zasadzie to dokonywała Rada Zakładowa. W Radzie Zakładowej była komisja chyba kobieca, która, prawda, tymi sprawami bardziej się zajmowała i to było proporcjonalnie do zgłoszeń.